Siemka, z tej strony Sqabny i witam was w pierwszym odcinku z serii ProjectCraft. Tak. W dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić takie oto coś. A więc, żeby no łatwiej posegregować wszystko w naszych dozownikach, przyklejamy na to um, ramkę, znaczy dokładnie nie na to, zaraz wam pokażę, jak to zrobić. Teraz klikamy na guzik i wlatuje nam miecz. To jest za tym jest dozownik oczywiście. I z tyłu też mamy wejście do dozownika. Miałem ogrodzić, ale zapomniałem. I teraz wam pokażę, jak to zbudować. A więc budujemy sobie taki kwadracik trzy na trzy, może być oczywiście większy. Przyklejamy ramkę. Teraz z boku ramki widać kawałek naszego drewna. Niszczymy je i szybko zamieniamy na dozownik. O, tak, tak. O, o, nie zdążyłem. Niedobrze. O, teraz zdążyłem. Nakładam sobie na ramce na przykład łuk. Do środka też wkładam łuk. I przycisk może być oczywiście drewniany, możecie sobie zrobić inny. Włożę sobie ten łuk też do środka. O. Teraz naklikam na guzik. I wlatuje mi to, co mam w ramce. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeżeli chcesz więcej, to zasubskrybuj. A więc dzięki, cześć i na razie.